Aby ocenić prawdziwość podanych zdań, na początek musimy prześledzić diagram, no i przeczytać te odpowiedzi, które są tutaj do stwierdzenia, czyli prawda i fałsz. Pierwsze stwierdzenie, które tutaj mamy, Ala przez cztery dni od poniedziałku do czwartku na naukę języka hiszpańskiego przeznaczyła łącznie dwie godziny i dziesięć minut. Zobaczmy w takim razie, prześledźmy od samego początku. Poniedziałek odczytujemy z wykresu. Jest tutaj to wykres wynoszący nam dwadzieścia pięć minut. Dodać do tego wtorek, czyli trzydzieści minut. Dodać do tego środę, która wynosiła nam czterdzieści minut. I dodać jeszcze czwartek, który był to trzydzieści pięć minut. No i dodając teraz te wszystkie wartości, mamy łącznie trzydzieści plus czterdzieści to jest siedemdziesiąt, plus trzydzieści pięć to mamy sto pięć i dodać dwadzieścia pięć to będzie łącznie wartość wynosząca nam sto trzydzieści minut. No i teraz kwestia tylko zapisania, zamienienia to na godzinę. Jeśli chodzi o ilość na godziny, zamieniając to dzielimy tą wartość przez sześćdziesiąt. Tutaj dokładnie nam wyjdzie wtedy dwie godziny, czyli tak też zapisujemy, dwie godziny. dwa razy sześćdziesiąt to jest sto dwadzieścia, czyli zostaje nam jeszcze łącznie tutaj dziesięć minut. Czyli ta odpowiedź jest jak najbardziej odpowiedzią prawidłową. Później mamy na naukę hispa- języka hiszpańskiego. W sobotę Ala przeznaczyła czterdzieści procent czasu mniej niż w piątek. I zobaczmy, w piątek przeznaczyła na tą naukę pięćdziesiąt minut, natomiast jeśli chodzi o naukę języka hiszpańskiego w sobotę, przeznaczyła w tej sytuacji trzydzieści. Jaka jest tutaj różnica pomiędzy tym czasem jednym a drugim? No wychodzi nam ewidentnie, jak odejmiemy sobie te dwie wartości, że wyjdzie nam to dwadzieścia minut różnicy. No i teraz musimy obliczyć, ile stanowi nam te dwadzieścia minut, porównując do czasu, który mamy, no właśnie, czy to będzie w czas w sobotę, czy w piątek. Oczywiście porównujemy tutaj, że czasu mniej niż w piątek, czyli porównanie następuje nam do piątku, czyli to jest dwadzieścia porównując do pięćdziesięciu i to wszystko chcemy otrzymać w procentach, czyli przemnażamy to razy sto procent. No i teraz w tej sytuacji, jak sobie to wszystko poskracamy, pięćdziesiąt możemy skrócić tutaj wartość, to będzie jeden, tutaj otrzymamy wartość wynoszącą nam dwa, no i teraz dwadzieścia razy dwa to będzie wtedy czterdzieści procent i ta odpowiedź też okazuje się odpowiedzią prawidłową.